Dzień dobry, nazywam się Dariusz Kuziak, jestem dziennikarzem Tygodnika Siedleckiego i chciałbym Państwu zarekomendować najnowszy numer naszego pisma. Wakacje powoli zbliżają się do końca, dlatego postanowiliśmy przyjrzeć się szkołom, gdzie od września będą obowiązywały mundurki wprowadzone przez ministra, byłego już ministra Romana Giertycha. Przeprowadziliśmy dziennikarski rekonesans po szkołach naszego terenu. O tym, jak będą wyglądały szkolne stroje i ile to będzie kosztowało rodziców, piszemy w raporcie. Sierpień to także okres wielu masowych imprez. W ostatnim czasie na naszym terenie odbyły się dwie. Do Liwu przyjechało ponad 300 rycerzy, by już po raz siódmy rywalizować o pierścień księżnej Anny. Na festynie w Mościbrodach zagrały Golec Orkiestra oraz Lombard. Obie te imprezy łączy fakt, że było na nich naprawdę bardzo, bardzo tłoczno. Obu też patronował Tygodnik Siedlecki. Relacje zamieszczamy w bieżącym numerze. Przy okazji chciałem przypomnieć o naszych redakcyjnych konkursach. W aktualnym numerze Tygodnika Siedleckiego po raz ostatni publikujemy konkursy, kupujemy kupony konkursowe w konkursie na dziewczynę lata oraz konkursie Znam przepisy ruchu drogowego, jeżdżę bezpiecznie. Warto się pospieszyć, bo to już ostatnia okazja, by oddać głos. Jak co tydzień od pewnego czasu piszemy także o pierwszym festiwalu młodych talentów imienia Stanisława Celińskiego, naszego redakcyjnego kolegi, tragicznie zmarłego 5 lat temu. Osoby, które wytną jak najwięcej kuponów, otrzymają darmowe wejściówki na koncert finałowy, który odbędzie się 7 września w Siedleckim Amfiteatrze. Wystąpią tam m.in. oprócz oczywiście młodych talentów, takie gwiazdy jak Ingrid, Patrycja Markowska oraz Gianni. O wejściówkę warto się więc postarać. Na koniec zostawiłem sobie wakacyjną sensację. W transporcie włoskich winogron do jednego z siedleckich supermarketów trafił wąż. Jest potwornie agresywny, rzuca się, czai, wygląda na węża z rodziny niejadowitych dusicieli. Nie jest niebezpieczny, ale robi wrażenie, mówi lekarz weterynarii Krzysztof Majchrzak, do którego siedleccy strażacy przywieźli schwytane zwierzę. Więcej szczegółów w artykule Marioli Zaczyńskiej Mały dusiciel. Zapraszam do lektury.